Cześć kochani, czas na nowe propozycje wykonania postaci po, na rolkach po papierze toaletowym. Mam nadzieję, że wykonacie je razem ze mną, bo rolki w domu chyba każdy ma, blok rysunkowy, nożyczki i taśmę chyba też. Także działamy, robimy coś fajnego i zaczynamy od pierwszej postaci. Będzie nią taki magik. Potrzebna nam niebieska kartka z bloku rysunkowego. Oczywiście możecie wybrać inny kolor, ja jednak stwierdziłam, że niebieski tutaj będzie fajnie pasował. Odrysowuję sobie wysokość mojej rolki na tym niebieskim papierze i pomagam sobie linijką, żeby wyznaczyć całą linię. Następnie skracam tę linię o około dwa centymetry i wycinam sobie taki pięciocentymetrowy, można powiedzieć, że ma pięć centymetrów paseczek, który będę przyklejać taśmą dwustronną do mojej rolki. Dzisiaj przyda nam się brązowy papier, brązowy kolor rolki. Będzie to twarz, ciało naszego magika. Dlatego właśnie ta niebieska kartka jest nieco krótsza niż rolka. Następnie potrzebny nam kawałek białego papieru z bloku rysunkowego, z którego wycinam podobny pasek jak ten niebieski, ale jego docinam na takie jakby paseczki, frędzelki na grubości około e, pół centymetra. Nie docinam go do końca, tylko tak gdzieś na dwie trzecie, żeby jednak ten pasek pozostał całością. Ucinam kawałek z niego, będzie to broda i ten kawałek zawijam. Wszystkie te frędzelki zawijam, ale tak nie do końca. Robię z nich takie ruloniki, które są wyższe, niższe, będą imitowały zakręconą brodę. Tak samo będziemy robić niedługo z tym dłuższym kawałkiem białego papieru, który rozcięliśmy na takie frędzelki, bo włosy naszego magika też będą kręcone. Tak przygotowany kawałek delikatnie ścinam łuczkiem u góry na tej nierozciętej na frędzle części i dwoma małymi kawałkami taśmy dwustronnej przyklejam do mojej rolki. Teraz czas na narysowanie twarzy naszego magika. Będzie uśmiech, który jest na brodzie, na tej białym papierze, zamknięte oczka. Postanowiłam dodać mu jeszcze policzki wykonane różowym pisakiem i zabieramy się za włosy. Tak samo jak w przypadku brody, będę sobie tutaj zawijać te frędzelki, ale pierwsze dopasowuję ten pasek, docinam go na szerokość tej mojej głowy, żeby niepotrzebnie nie marnować czasu na zawijanie tych frędzelków. No i po zawinięciu tych ruloników będę go przyklejać tak samo taśmą dwustronną, żeby stworzyć włosy.
Przyklejam sobie na końcówce brody z jednej strony włosy i z drugiej strony. Delikatnie docinam, bo jeszcze wyszedł mi za drugi, za długi ten kawałeczek. I dorysowuję nosek. Postanowiłam dodać jeszcze małe gwiazdki na tym niebieskim papierze, żeby ta suknia, ten ubiór mojego magika nie był taki po prostu gładki, zwyczajny w jednym kolorze. Myślę, że o wiele lepiej to teraz wygląda. No i czas na stworzenie jego czapki. Zwijam moją kartkę w stożek. Jest to również kartka z bloku rysunkowego w tym samym kolorze, który jest na ubranku naszego magika. Zawijam sobie stożek, docinam go, no i teraz przykładam, jeszcze za duża, jeszcze troszkę trzeba go dociąć. Mhm. I teraz przyklejam sobie mały kawałek taśmy dwustronnej z przodu i z tyłu głowy naszego e, magika, mogę go tak nazywać cały czas. A następnie do tych kawałków taśmy przyklejam czapkę. Na koniec jeszcze tylko domalowuję gwiazdeczki, tak samo jak w przypadku ubrania, tak samo na czapce będą też niebieskie gwiazdeczki. I nasza postać jest już gotowa. Czas teraz na króla. Król będzie wykonany z czerwonego papieru z bloku rysunkowego. Potrzebny nam taki około pięciocentymetrowy paseczek długości gdzieś piętnastu centymetrów, który wycinam i oklejam nim rolkę. Specjalnie pozostawiam pustą część nieoklejoną na rolce w tym naturalnym jej kolorze, bo ta pusta część będzie właśnie głową, twarzą naszej postaci. Przyklejam sobie papier taśmą dwustronną i ubranko już mamy. Czas teraz na zrobienie twarzy, brody, włosów. Na początek pomarańczowy papier, około trzycentymetrowy paseczek długości kartki. Rozcinam na frędzelki, tak samo jak w przypadku poprzedniej postaci. To również będą włosy i broda, ale tym razem po prostu w kolorze pomarańczowym. Docinam na długości około dwie trzecie, żeby mi się to nie rozsypało na małe paseczki i ucinam taki mniejszy kawałek gdzieś długości czterech centymetrów, który będzie imitował brodę. Tak samo jak w przypadku poprzedniej postaci zawijam każdy z tych frędzelków jako taki rulon, żeby stworzyć zakręconą brodę, zakręcone włosy. I na tej płaskiej części nierozciętej, która teraz jest po lewej stronie mojej brody, będę wycinać delikatny łuk.
Tak przygotowaną brodę przyklejam przy pomocy taśmy dwustronnej do mojej rolki. Robię uśmiech, który jest na brodzie, oczka zamknięte już na tym brązowym kolorze rolki do, po papierze, nosek i różowe policzki, które wykonałam pisakiem. I czas teraz na zrobienie włosów. Czas znowu pobawić się w przymierzanie długości naszego paseczka. Docinam go na tę długość, którą chcę mieć. I zawijam moje frędzelki. To jest najnudniejsza robota, ale robi naprawdę fajny efekt, więc warto te frędzelki sobie pozawijać, zrobić te ruloniki. No a kiedy już zawinę wszystkie frędzelki, czas na przyklejenie taśmą dwustronną włosów do mojego króla. I na koniec będzie nam potrzebny jeszcze żółty papier z bloku rysunkowego, z którego zrobimy koronę. Dwucentymetrowy paseczek docinam sobie z jednej strony na takie trójkąciki, żeby imitował mi koronę. Przykładam, sprawdzam, czy starczy na długość tej korony i przyklejam sobie taśmą dwustronną dookoła mojej głowy. Nie jest mi potrzebny ten ostatni kawałeczek, ostatnie dwa trójkąciki, więc też docinam je i doklejam moją koronę. Na koniec postanowiłam jeszcze dodać na ubranku ciemnoczerwone groszki, takie dość duże. Nie wiem, czemu kropki kojarzą mi się z królewskim ubiorem. No i nasz król jest już gotowy. My przechodzimy do ostatniego pomysłu. Nie mogło zabraknąć tutaj dzisiaj chociaż jednej kobietki, dlatego będzie anielica. Potrzebny nam biały papier z bloku rysunkowego, z którego wyznaczam sobie tak samo kawałek szerokości papieru, nieco krótszy niż ta rolka, gdzieś około o półtora centymetra, może dwa centymetry krótszy niż ta rolka. I tak samo jak w przypadku poprzednich włosów, docinam sobie tu frędzelki, z tym, że ten biały papier tym razem nie będzie włosami, a będzie pofalowaną, trzepoczącą suknią naszego aniołka.
Przyklejam taśmę dwustronną na ten kawałek papieru i obklejam moją rolkę, żeby suknia stała się jeszcze bardziej rozłożysta, jeszcze bardziej bufiasta. Postanowiłam wykonać drugi taki sam kawałek, który również pofrędzlowałam, porozcinałam na paseczki i przykleiłam go drugą warstwę. Jedna na drugiej będzie po prostu przyklejona, dzięki temu mamy większą objętość tych frędzelków i wygląda bardziej rozłożyście ta suknia. Czas na żółty papier z bloku rysunkowego, też około pięć centymetrów szerokości kartki, który również frędzluje, tak jak w przypadku białego papieru. I to już będą właśnie włoski. Zawijam sobie każdy z frędzelków w rulon, żeby stworzyć efekt kręconych włosów. Następnie będziemy sobie robić grzywkę naszego aniołka. Ok, mamy zakręcone wszystkie ruloniki. I teraz czas na dopasowanie ich do głowy naszego aniołka. Pasek jest za krótki, więc skracam sobie go. No mogłam to zrobić na początku, ale zapomniałam. A teraz potrzebny nam taki około dwucentymetrowy na pięć centymetrów paseczek, który składam na pół i również docinam na takie paseczki, frędzluję go. Ten paseczek będzie tworzył grzywkę naszego aniołka. Sklejam go w środku cienkim paskiem taśmy, żeby mi się za bardzo nie rozkładał, a następnie na zewnątrz i tymi zewnętrznymi kawałkami taśmy przyklejam już grzywkę do mojego aniołka.
Zawinęłam ją trochę pod spód rolki, żeby ta grzywka stworzyła taki efekt rozcapierzonej, takiej odstającej. No i teraz czas na przyklejenie włosów. Również potrzebne nam takie dwa malutkie kawałki taśmy dwustronnej na początku i na końcu włosów, za które delikatnie przykrywając grzywkę, przyklejam włoski do aniołka. Czas jeszcze teraz wykonać twarzyczkę naszego aniołka. Czarnym pisakiem na brązowym kawałku, który wystaje, tworzę zamknięte oczka, nosek, policzki i uśmiech. Nie może zabraknąć tutaj jeszcze aureolki, więc z żółtego kawałka papieru, tym razem z bloku technicznego, wycinam kółeczko, w tym kółeczku jeszcze mniejsze kółeczko i powstaje nam taka literka O. Do niej potrzebny nam jeszcze taki długi paseczek, który imituje I. Sklejamy je do siebie i tak przygotowaną aureolkę wklejam do środka mojej rolki z tyłu głowy. Tak prezentuje się gotowy aniołek. A ja powoli się z Wami żegnam, bo na dzisiaj to już wszystko. Jeśli szukacie innych propozycji na takie rolki z papieru, no to zajrzyjcie na mój kanał, bo kilka filmów z zwierzakami papierowymi już się tam pojawiło. Pa!